Cześć dziewczyny, witajcie w kolejnym filmiku. Dzisiaj będzie część zarówno pielęgnacyjna, jak i makijażowa, ponieważ mamy Get Ready With Me. Także mam nadzieję, że miło spędzicie czas. Pokażę Wam naprawdę fantastycznej jakości kosmetyki. Popracujemy sobie troszeczkę nad makijażem takim rozświetlającym, iście świątecznym, także pokażę Wam, jak wykonać ten glowy look, bo jak wiecie, u mnie bling bling, rozświetlenie, glowy skin jest zawsze na porządku dziennym i staram Was się do tego zachęcać, żeby zacząć już od pielęgnacji, czyli nawilżamy, rozświetlamy skórę, dużo witaminy C, dużo produktów takich faktycznie nawadniających, nawilżających skórę i przygotowujących ją idealnie pod makijaż. Nie zabraknie trików makijażowych. Między innymi właśnie pokażę, jak Wam wykonać ombre ust, które powiększa jednocześnie sprawia, że skóra jest taka promienna dzięki kolorystyce, którą sobie dobierzecie. Także mam nadzieję, że intro Was zachęciło, miło spędzicie czas, także kubek gorącej herbaty, kawy, jakiegoś świątecznego trunku, które sobie wymyślicie, może jakiś przysmak Mikołaja. Ja słuchajcie, mam taki, więc myślę, że na vlogu Wam pokażę, jak go wykonać. Także co, zaczynamy. No dobra, to dziewczyny, zaczynamy domowe spa i dzisiaj zaczniemy sobie od takiego rytuału pielęgnacyjnego. Ja może sobie naszykuję opaskę, ostatnio zatwierdziłyście, więc opaska na chwilę zostaje. Będę, słuchajcie, używać nowej pianki Clochee, to jest taka odświeżająca. Ja mówiłam Wam wcześniej, że ja używam właśnie takich produktów odświeżających, takich bardzo delikatnych, łagodnych, jeżeli nagrywam. Więc dzisiaj sobie użyjemy tej pianki. Ja, słuchajcie, zwilżę delikatnie buzię wodą. Słuchajcie, to wszystko mam naszykowane. Dzisiaj będziemy robić pielęgnację od A do Z i przy okazji pokażę Wam nowy makijaż. Pianka bardzo ładnie pachnie, ja w ogóle bardzo lubię produkty Clochee. Oni mają dobre sera, dobre kremy do twarzy, więc ja sobie tak delikatnie umyję buzię. Odświeżę ją przede wszystkim. Ja generalnie polecam Wam rano używać takich delikatniejszych produktów, w ogóle mieć podział na rano i wieczór. Z uwagi na to, że po prostu skóra powinna być delikatnie oczyszczona, żeby nie zaburzać tej bariery hydrolipidowej, więc albo Wam polecam delikatne produkty, albo po prostu w momencie, kiedy nie potrzebujecie, po prostu nie używajcie wody, zmywajcie wszystko płynami micelarnymi, ewentualnie tonikami, jak wiecie, tonizuję sobie buzię, więc w tym momencie po prostu czasami z pianek rezygnuję, ale jeżeli mam właśnie nagrywki i chcę po prostu, żeby buzia była tak świeżo przygotowana, to wtedy korzystam z takich produktów. I pamiętajcie oczywiście o osobnym ręczniczku, bo osobny ręczniczek zapobiega właśnie powstawaniu niedoskonałości. No i macie też taką higienę Że macie coś osobnego i przede wszystkim regularnie go zmieniajcie. Pamiętajcie, że w ciągu minuty spada absorpcja kosmetyków, więc zaraz po osuszeniu buzi ręcznikiem pamiętajcie o tym, żeby stonizować skórę. Mnie się aktualnie skończył już tonik z witaminą C z marki Some By Mi, więc musiałam poszukać jego zastępcy i stwierdziłam, że kontynuujemy rozświetlającą pielęgnację witamina C marka Moods i to jest, w ogóle zobaczcie, to jest też dodatkowe zabezpieczenie w środku, żeby nam się produkt nie wylał, to jest fajne też w podróży. To jest, słuchajcie, tonik ze stabilną witaminą C. Bardzo przyjemnie pachnie i w parze też mam tonik, bo jak mnie się kończy coś, to mi się wszystko kończy, także i tonik, i serum teraz będę dla Was testować. Zobaczymy, ale ja produkty rozświetlające wiecie, że bardzo lubię, więc sobie dodatkowo oczyszczam buzię, wylewam tonik na wacik. Oczywiście możecie to zrobić na wgłębieniu dłoni, nie ma problemu, dodać na przykład odrobinkę kwasu hialuronowego. Ale w tym momencie ja lubię, słuchajcie, rano przetrzeć buzię wacikiem, ładnie ją stonizować. Bardzo przyjemnie pachnie. No i teraz faktycznie będziemy sięgać po serum, ale najpierw, słuchajcie, może sobie zrobimy maseczkę. Ja lubię właśnie tak przygotować skórę przed nagrywkami, więc z tej samej marki znalazłam taką fajną maseczkę Gold, więc zobaczymy, przetestujemy sobie. Peelingu nie robię, ja rzadko robię peeling rano, ta maseczka z Lirene jest bardzo fajna, bo ona jest taka delikatna, z drobinkami, ale słuchajcie, robiłam ją dosłownie 2-3 dni temu, więc dzisiaj tylko maseczka. I ona jest, słuchajcie, taka złota, więc idealna właśnie pod przygotowywanie się na wyjścia. My właśnie dzisiaj wychodzimy. Też będzie, słuchajcie, z tego vlog. Bardzo podobnie pachnie co... To jest chyba taka maska peel off, z tego co zauważyłam. Ma taki specyficzny zapach właśnie takich maseczek. Ale dawno nie robiłam takiej, więc to będzie miłe odświeżenie tematu takich masek. Posiedzę sobie w niej 10-15 minut. No i zaraz do Was wracam, zobaczymy, jak ona działa. Ona ma przede wszystkim, słuchajcie, rozświetlić, oczyścić naszą skórę, pielęgnować, działać przeciwzmarszczkowo, dba o odpowiedni poziom wilgoci w skórze. Wszystko dla perfekcyjnego wyglądu. Także co? No myślę, że to jest maska idealna na ten moment. No dobra, zmyłam maseczkę i faktycznie ona tak rozświetla. Jedyna rzecz, którą mogę jej zarzucić, to że mega się ciężko zmywa, ale myślę, że efekt jest warty, że tak powiem, tego poświęcenia się, bo faktycznie zmiększa skórę i bardzo ładnie ją napina, to zauważyłam od razu, ale generalnie maska ładnie rozświetla, więc tutaj ani mnie nie podrażniła, nic się nie stało, więc myślę, że jest godna polecenia, ale muszę Wam powiedzieć, że jest uciążliwa. Pierwsza aplikacja, tyle zeszło, więc myślę, że na 6-7 razy spokojnie Wam starczy. Nałożyłam już tonik i będę nakładać serum.
Ja Wam pokażę w ogóle tak szybko moją taką mieszankę, bo ja stosuję najpierw właśnie serum takie o konsystencji żelowej, właśnie z witaminą C, bardzo takie lubię, one właśnie rozświetlają, przygotowują skórę pod makijaż bardzo fajnie. I jakby one jest takie, słyszycie? Takie delikatnie kleiste, więc będzie fajny podolejek. I ja, wiecie, sobie dzielę zawsze buzię na dwie części, bo tutaj mam zawsze taką strefę problematyczną, coś tam się pojawi, więc olejek Pyunkang Yul i słuchajcie, on też jest dostępny w ogóle na Ekobiece. I same mi o tym pisałyście, ja już to wiedziałam, bo ja widziałam w ogóle kilka fajnych produktów, Some By Mi, słuchajcie, się pojawiło właśnie to serum z witaminą C, Pyunkang Yul, dużo fajnych rzeczy, także Kobieca naprawdę tutaj działa i fajne rzeczy wprowadzę, zresztą La Rosa, słuchajcie, jest oficjalnym dystrybutorem tych kosmetyków, więc myślę, że tutaj naprawdę warto się zainteresować tymi produktami. I mój ukochany, mój ukochany olejek Alchemy. Słuchajcie, ja już go zużyłam dosyć sporo i codziennie rano i wieczorem 3 kropelki sobie nakładam na górną część twarzy. Także ja sobie, jak widzicie, tą pielęgnację dzielę. Wklepuję tutaj w resztę szyi i dekoltu i na koniec krem pod oczy, o którym oczywiście nie można zapomnieć. Krem pod oczy jest bardzo istotną rzeczą. To jest akurat ten ze śluzem ze ślimaka, taki odbudowujący z peptydami. Kawka zrobiona, słuchajcie, kawka, kawka, kawka przydaje się zawsze z rana. Testujemy nowy podkład Eveline. Ta wersja matowa, podobno jest bardzo fajna. Także sobie dzisiaj użyjemy. Jeszcze, słuchajcie, nieużywany. Ja mam kolor Vanilla Beige 03. Fajny kolor. Ogólnie z tego, co widziałam, to podkład jest taki ciepły, jeżeli chodzi o kolorystykę. Ładny, taki faktycznie waniliowy kolor. I ja go, słuchajcie, będę nakładać gąbeczką boho. Zawsze, słuchajcie, nakładam tą gąbeczką. Dzisiaj nie testuję z olejkiem awokado, bo ostatnio Wam pokazywałam ten patent z uwagi na to, że ja nie wiem, jak się sam w sobie podkład zachowuje, więc to pewnie zrobię jutro, dam Wam znać. Już nie mówię, że jest kryjący, bo powiem Wam szczerze, że ja tak jak patrzę czasami na te testy, to u mnie tego efektu, słuchajcie, o, jeszcze maseczka mi została, o, widzicie? Ja. To u mnie, słuchajcie, ten efekt później jest odwrotny, że dopiero ta druga warstwa jakoś się nie zachwycam na samym początku podkładem. Myślę, że to w trakcie wychodzi aplikacji w ciągu dnia, więc zobaczymy. Przyjemną konsystencję ma, to mogę Wam powiedzieć. Zapach jest, słuchajcie, mega, mega neutralny, trochę mi przypomina krem BB. Pierwsza warstwa jest taką dosłownie cieniutką warstwą, bym powiedziała. Nadaje ujednolicenie kolorytu, ale nie powiedziałabym, że ten podkład ma już na samym wstępie dobre krycie. Bym powiedziała, że naprawdę średnie. Zobaczymy, dołożyłam sobie dwie takie niepełne pompki.
I zobaczymy, jak to będzie przy drugiej warstwie. Natomiast wydaje mi się, że po prostu podkład jest o takim bardzo naturalnym wykończeniu, ale mamy, słuchajcie, puder, który doda nam krycia, oczywiście Hean, dobrze go znacie. Chciałabym Wam testować jakieś właśnie takie dobre, fajne pudry kryjące, także dajcie znać, czy ewentualnie takie znacie, najlepiej drogeryjne. Myślę, że tutaj możemy razem poszukać. Słuchajcie, druga warstwa daje troszkę większe krycie, widzicie, że jest różnica, ale nie jest takie spektakularne, także myślę, że ten podkład jest taki bardzo właśnie neutralny, taki dzienny, więc można sobie po prostu zmieszać go na przykład z takim podkładem, który ma bardzo dobre krycie i uzyskać takie moim zdaniem optymalne. Zdecydowanie przyda mi się dzisiaj korektor, nie wiem, mam wrażenie, że mam takie niewyspane oko. Korektor, który ostatnio Wam testowałam, Collection Lasting Perfection. Jest jeszcze wersja w ogóle tego korektora matowa, także dajcie znać, czy testowałyście. I tutaj już wykorzystam mój patent z olejkiem z awokado, także pamiętajcie, gąbeczka i dosłownie 2-3 kropelki, wchłonie się w gąbeczkę, wklepujemy i nakładamy i dzięki temu naprawdę korektor wygląda pięknie. Ma taką fajną wtedy konsystencję plastyczną, bardzo ładnie od razu ta strefa pod oczami jest nawilżona i muszę Wam powiedzieć, że ten patent z olejkiem awokado jest świetny, bo naprawdę mam wrażenie, że taka skóra jest odżywiona, wygładzona, bardzo ładnie trzyma się makijaż. Także myślę, że mogę Wam polecić taki fajny patent pielęgnacyjny dodatkowo. No, Hean załatwił, słuchajcie, robotę, także to jest najlepszy, słuchajcie, puder, który Wam i zwiększy krycie podkładu i przede wszystkim go ładnie utrzyma przez cały dzień. Także bardzo Wam polecam. Dalej będziemy sobie testować nową paletkę, którą pokazywałam Wam w prezentowniku. To jest jedna właśnie z tych, które się znalazły w serduszku. I Love Revolution Marshmallow. Piękna, słuchajcie, paleta do konturowania, więc dzisiaj sobie ją wykorzystamy. I ja użyję chyba tego odcienia. Zobaczymy, jak on się, słuchajcie, sprawuje. Jessup 127. Ostatnio mi właśnie zadawałyście pytanie, czy bardziej Zoeva, czy bardziej Jessup. Słuchajcie, to jest też kwestia Waszego budżetu, ale jeżeli chcecie mieć dobre pędzle, dobrej jakości, a nie wydawać dużo, to myślę, że Jessup będzie no, idealnym rozwiązaniem. Generalnie są to moim zdaniem budżetowe pędzle o fajnej jakości. Także jeżeli miałabym Wam polecać, to zdecydowanie Jessup. Bo i są trwałe, ja już je używam dobrych kilka miesięcy, one mnie nie rozczarowały, nie zawiodły, a wręcz przeciwnie, bardzo je lubię, mam swoje ulubione pędzelki, tak samo z Zoevy, także budżetowe pędzle to zdecydowanie Jessup. Troszeczkę się rozświetlimy różem z tej samej palety i on jest w kolorze Marshmallows, czyli sięgam po ten odcień, on jest taki delikatnie brzoskwiniowy. Ja takich róży za bardzo u siebie nie lubię, raczej idę w taką tonację cieplejszych kolorów, więc ten róż będzie idealny. No i faktycznie on, zobaczcie, jak ładnie rozpromienia buzię.
Ten Confession też jest bardzo ładny, on jest taki chłodniejszy, więc możemy sobie oba zmieszać. Ale skóra po tym podkładzie wygląda taką świetlistą, ładną. Myślę, że ta maska też fajnie przygotowała skórę, bo widzę, że jest taka właśnie wygładzona. No ale generalnie podkład jest bardzo ważną rzeczą w makijażu, więc też staram się troszeczkę rozcieram te róże, tak dopasowywać, żeby on faktycznie był taki rozświetlający, wygładzał skórę, a ten faktycznie to robi. Muszę Wam powiedzieć, że ładny. No tylko dla mnie troszeczkę ma za małe krycie. To jest jedyny minus, ja jednak wolę troszeczkę większe, takie na przykład jak ten z Bell. Ale jak lubicie takie delikatne krycie, wygładzenie i przede wszystkim rozświetlenie, no to myślę, że Eveline będzie fajną propozycją. Brwi skończone. Dzisiaj użyłam na brwi Annabelle Minerals, tą nową ich paletkę do brwi. Muszę Wam powiedzieć, że jest po prostu fantastyczna, przepiękna. Ja używam tego cieplejszego koloru. Wracam do paletki Nabla Dreamy. Będę używała, słuchajcie, tego cienia, który bardzo mi się ostatnio w teście spodobał, więc ponownie, słuchajcie, po niego sięgnę. New Past. On jest troszeczkę ciemniejszy, ale ja go rozblenduję i to będzie, słuchajcie, moja baza. Dzisiaj zaczynam od tego ciemniejszego koloru. Bardzo, bardzo ładnie wygląda, słuchajcie, na powiece. Ślicznie bym powiedziała. Także naprawdę się przykleja, trzyma się cały dzień. I w ogóle, słuchajcie, te cienie się nie osypują przez cały dzień. Także dla mnie rewelacja. I szczerze powiem Wam, że to jest chyba jedna z moich ulubionych paletek Nabli. Bardzo mi się z nią przyjemnie pracuje, także myślę, że no w ulubieńcach na pewno będzie, bo jest po prostu fantastyczna. Wracam do jednej z moich ulubionych palet ostatnio, Paese Deep Nude, naprawdę fantastycznej jakości produkt, także i na prezent, i jak przymierzycie się do takiej palety dziennej, to będzie super, super produkt. Ten cień, ja się po prostu w nim zakochałam, to jest Fresh i będę rozdymiać, blendować przy okazji ku górze ten cień, który wcześniej używałam z paletki Nabla. On tak, zobaczcie, ładnie rozświetla. Jeżeli chodzi o rozświetlacz, Ecocera. Też nie mogę się, słuchajcie, rozstać z tym produktem, także ostatnio takie makijaże utwierdzające, myślę, że Was w wyborze pewnych kosmetyków, bo są naprawdę fantastyczne. Ja powiem Wam szczerze, jak już coś polecam, to chcę na maksa to przetestować, dlatego paleta, zobaczcie, ona jest po prostu używana na maksa. Ja ją praktycznie codziennie używam, tak samo jest z Nablą. I nie znoszę oglądać, słuchajcie, ulubieńców, gdzie palety są nowe, praktycznie nieruszane. Dajcie znać, czy Wy też tak macie, ale po prostu ja zauważam, że notorycznie są pokazywane, słuchajcie, na YouTubie produkty nowe, w ogóle nietknięte, raz, słuchajcie, maziane, to jest, słuchajcie, absolutny hit. No tak, to jest właśnie hit po prostu. Hit, co się teraz dzieje, słuchajcie, na YouTubie. Dlatego ja naprawdę, ja Wam po kilkadziesiąt razy pokazuję dany kosmetyk, bo faktycznie go, słuchajcie, używam. Wracają do mnie, słuchajcie, te produkty standardowo w makijażach. Teraz będę sięgać po ten cień Dionysus.
I delikatnie go nałożę tutaj w załamaniu, żeby troszeczkę ocieplić tą powiekę. No on jest po prostu piękny. Także trochę dzisiaj skaczę po paletach, no ale chciałam Wam pokazać, jak one faktycznie się ze sobą łączą. Każdą paletą wykonacie osobno makijaż, ale ja chcę wrócić do nich i Wam trochę pokazać, jak one fantastycznie się blendują. Jeszcze przed świętami, słuchajcie, na pewno zdążycie sobie coś domówić, bo wiem, że testy dopiero się pojawiają. Także chciałabym, żebyście były na 100% pewne, że to są palety, które naprawdę, mimo że nie są najtańsze, nie są w cenie na przykład Makeup Revolution, są po prostu fantastyczne. Na powiekę dolną nałożę sobie z paletki Deep Nude od Paese ten kolor Teddy. Bardzo często on się pojawia u mnie, jeżeli chodzi o powiekę dolną. On jest taki lekko brązowy, ale taki nieoczywisty. Bardzo ładnie się w ogóle blenduje, także do tego makijażu będzie super. Myślę, że to będzie troszeczkę jaśniejsza wersja od tego makijażu, który Wam ostatnio pokazywałam, ale jak widzicie, mnie po prostu ciągnie w stronę nudziaków. I uwielbiam takie makijaże. I będę używać w kąciku, jeszcze żeby sobie troszeczkę przyciemnić, ale tak minimalnie. Uwielbiam ten kolor Bittersweet. Ten. On jest taki nieoczywisty, on pięknie, słuchajcie, wygląda bliżej linii rzęs, bo on, słuchajcie, zagęszcza tą strefę. I naprawdę przez cały dzień ta paleta robi, słuchajcie, na oczach furorę. Także ja takim puchatym pędzelkiem sobie nakładam ten cień, dosłownie, żeby rozdymić. I zobaczcie, no pięknie wygląda, pięknie. I on jest taki, nie wiem jaki to jest dokładnie kolor, bo to nie jest granat, nie jest to czerń, nie jest to szary, nie jest to śliwkowy, piękny po prostu. Ale ładny właśnie do zagęszczenia linii rzęs, od razu, słuchajcie, to oko wygląda inaczej. No i czyścimy sobie, słuchajcie, strefę pod oczami, tak na wszelki wypadek. Wybierzemy sobie ten cień Bare. Ja już Wam ostatnio pokazywałam ten patent. Nakładamy sobie na pędzelek i czyścimy tą strefę delikatnie ją rozświetlając przy okazji jaśniejszym cieniem. To naprawdę działa. Makijaż oka praktycznie skończony, ale wytuszujemy jeszcze rzęsy. Ja ostatnio mówiłam Wam dużo na Instagramie o tym nowym produkcie Catchy Eye Drama. To jest odświeżona wersja tuszu z Gosha i wiem, że Wam się bardzo ten efekt podobał na rzęsach. Także wracam do tej maskary i podobno ją można zmywać ciepłą wodą. No ja, słuchajcie, generalnie jak maluję oczy, to zmywam płynem micelarnym, więc pod tym kątem nie powiem Wam. Ale zmalowana, słuchajcie, chyba testowała tak ten tusz. Bardzo ładnie wydłuża, zobaczcie. Faktycznie się z nim dobrze pracuje od pierwszego użycia, także podobnie jak ten z Catrice jest moim zdaniem rewelacyjny. Ja go, słuchajcie, rozdzielę jeszcze Eveline Volume Celebrities. Lubię tą miękkość szczoteczki, lubię, że ona faktycznie dociera w każdy zakątek moich rzęs.
I to jest, słuchajcie, pierwsza warstwa. No, jednak jest taki volume. Więc robię drugą stronę i wracam do Będę testowała nowość, to jest w ogóle odświeżona też wersja mojej ulubionej pomadki Maybelline Matte Ink. Dosyć ciemny kolor, ale sobie przetestujemy, zobaczymy, jak to się, słuchajcie, będzie prezentowało na ustach. Jest taki delikatnie fioletowy, troszeczkę czekoladowy, ale wiem, że lubicie takie kolory, więc sobie przetestujemy. I myślę, że zrobię sobie ombre, bo to jest taki fajny kolor do delikatnego ombre. To jest chyba najciemniejsze, ale ładny. Powiem Wam, że na żywo wygląda lepiej niż w kamerze. Super. Marka Lumene wypuściła ostatnio bardzo fajne produkty, więc sobie przetestujemy. To jest True Passion Lip Color. Ja mam piękny taki odcień malinowy. Muszę Wam powiedzieć, że on pięknie się w ogóle rozprowadza i faktycznie rozpromienia od razu ten makijaż, więc tutaj jak widzicie usta są dosyć ciemne, ale myślę, że to będzie się pięknie komponowało z takim malinowym środkiem. Więc delikatnie, słuchajcie, sobie nakładam i on daje taki fajny blask, także też ładnie się będzie komponował z makijażem, który dzisiaj wykonałam. Lubicie w ogóle takie ombre? Ja ostatnio bardzo, słuchajcie, często sobie takie ombre robię i sięgam po taki pędzelek, którym delikatnie wpracuję ten kolor. Powiem Wam, że tak, ta pomadka nie dość, że jest taka fajnie nawilżająca, tak rozświetlająca, ona będzie super, słuchajcie, na taki okres świąteczny, jak lubicie takie właśnie odcienie, takie właśnie lekkiej maliny, bo tutaj nie ma nut czerwieni raczej, ale ona tak pięknie rozpromienia, słuchajcie, usta. Ten look mi się bardzo podoba. No i przy okazji rozświetlenia przetestujemy sobie nową mgiełkę Eveline i Agasawa. Nie wiem, czy oglądacie, ale bardzo fajny kanał. Taka konkretna, fajna babka. Przetestowała sobie tą mgiełkę, ale zrobiła taki patent, że pryska na górę i ta mgiełka opada jej na twarz, ponieważ no atomizer jest dosyć konkretny, więc sobie też tak zrobimy. O, faktycznie fajne. W ogóle pachnie jak produkt do włosów. Uuu, glowy. Zobaczcie to. No oczywiście to zaraz wyschnie, ale wow. Ale fajne. <laughs> Powiem Wam, że jestem naprawdę na tak te mgiełki. Ona oczywiście zaraz zastygnie, ale jest taki dewy look. Wow. Fajne. Co sądzicie? Mnie się to podoba. W ogóle usta mi się tak mega podobają. Jeszcze bym w ogóle delikatny akcent dała na środek powieki jakiegoś koloru.
Berry Nude? Berry Nude damy jeszcze. A co? Zaraz, słuchajcie, o, teraz będzie, słuchajcie, sztosik. No, teraz, słuchajcie, wszystko ze sobą gra. Rewelacja. Jestem mega, mega zadowolona. Troszeczkę to rozblendujemy. I tadam, gotowe. No dobra dziewczyny, makijaż skończony. Jestem, słuchajcie, bardzo pozytywnie zaskoczona, jak finalnie to wyszło, bo miałam zupełnie inny zamysł, ale w trakcie zaczęłam zmieniać jakby pewne kroki makijażowe. Jestem przede wszystkim bardzo pozytywnie zaskoczona tym podkładem, ponieważ w trakcie budowania makijażu ta lekkość konsystencji, którą ma w sobie ten podkład, niezwykle mi pomogła przy tworzeniu tego makijażu, bo po prostu jest to świetlisty, taki naturalny look, także fantastycznie się komponuje z mgiełką tej samej firmy i muszę Wam powiedzieć, że rewelacja, patent na takie właśnie wykończenie świetliste skóry. Super, naprawdę do sesji zdjęciowych, do właśnie filmików, czy tak na co dzień, jeżeli chcecie uzyskać taki efekt bardzo rozświetlonej skóry, ale tak zdrowo rozświetlonej, super. Jestem bardzo też pozytywnie zaskoczona, jak wyszło to ombre, bo na początku myślałam, że ten kolor od Maybelline to jest dokładnie Fearless 11. Będzie za ciemny, ale z tą pomadką od Lumene po prostu wyszło przepięknie. To jest fantastyczny kolor, słuchajcie, taki rozświetlający, nadający sprężystości ustom. Fajnie to wyszło, także no dajcie znać, jak w ogóle Wy odbieracie ten makijaż. Mnie się bardzo podoba. Rzęsy, paleta, słuchajcie, palety w zasadzie bym powiedziała, ponieważ mi się niezmiernie dobrze pracuje na tych paletach. Już dawno Wam pokazywałam, że paletka Paese jest po prostu godna zaufania, są to fantastyczne jakości cienie. No i ostatnio moja miłość Nabla Dreamy, rewelacja kolory, fantastycznie się blendują, piękna pigmentacja, także myślę, że naprawdę warto mieć tą paletkę w swojej kolekcji. No super się pracuje z tymi cieniami, także no ulubieńcy myślę, że już niedługo powstaną, bo aż nie mogę się doczekać jakby poleceń i tak faktycznie tych produktów, które używam na bieżąco, które są godne przede wszystkim zakupu i warte jakby testowania ich na bieżąco. Także mam nadzieję, że zarówno część pielęgnacyjna, jak i makijażowa Wam się spodobała, będzie więcej takich Get Ready With Me. No i mam nadzieję, że przed świętami jeszcze zdążycie dokupić sobie kilka z tych kosmetyków i przy okazji stworzyć taki fajny makijaż świąteczny przy ich użyciu. No i mam nadzieję, że troszeczkę Wam rozjaśniłam niektóre produkty, jak one się prezentują na skórze. Także co, mam nadzieję, że miło spędziliście czas. Widzimy się w kolejnych filmikach. Ściskam Was cieplutko i do zobaczenia. Trzymajcie się, hej!